Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu zagramy w FlatOut dwa. No i co, w sumie nie przedłużając, przechodzimy do gry, ponieważ no, mamy trochę rzeczy do roboty, także przechodzimy do gry. Także siema, siema, witajcie w gierce. E, jak w poprzednim odcinku mogliście zauważyć, właśnie H U D się trochę zmienił. Czy tam G U I, bo G U I to jest chyba bardziej menu, H U D to jest to, co w grze widzimy, chyba. Nie pamiętam. Czcionka też się trochę zmieniła. Ciekawe. Dalej jest to tysiąc sześćset na dziewięćset rozdzielczość, wyższej się nie da. W ogóle można porzucić puchar, to jest najlepsze. Zapomniałem o tym, ale dobra, nieważne. E, został nam ostatni wyścig właśnie z tego Sunday Jam Racing Cup, także zróbmy go na sam początek. Ciekawe, że ten H U D się po prostu zmienił po tylu latach. <laughs> To jest dosyć ciekawe. Ale fajnie w sumie, bo momentami ta czcionka już raziła w oczy. Kurde, co oni tu robią? Dobra, na razie bokser daje radę, chociaż już jest wymaksowany, więc będzie trzeba patrzeć po różnych wyścigach, jak sobie radzi. Żeby nie było takiej sytuacji, że wiecie, nie wiem, wydamy kasę na coś innego i później nie będziemy mieć na samochód. Dobra. A ją zaraz prześcignę. Cztery okrążenia mamy na to. Więc... Wow. Dobra. Drift. Jadymy. Zmiażdżę im pięty zaraz. Aha. Widzę, że ta się zabawiła w Malkowa i walnęła sobie w drzewo. Bum. To jest ciekawe, że przód praktycznie w ogóle nie jest uszkodzony, ale tył mam uszkodzony. Carter. No dobra, teraz już mam przód uszkodzony. Dobra, teraz pojadę sobie tędy. A nie, tutaj też jest wyskok. O! Dobra. Drifcior. Kurde, ale się wgiął. Dobra, pełna rurwa.
Dobra, zahamowałem sobie na nim. Cyk, przywalenie. Trzecie okrążenie. Myślę, że te, teraz już damy radę. Na spokojnie. Trzeba im trochę uciec. Cyk, pyk. Łoty. O nie! A, dobra, to trzecie. Teraz będzie czwarte okrążenie. Myślałem, że to jest ostatnie. Dobra, nieważne. Ja, ja, ja nie myślę coś. Dobra. Trzeba prześcignąć tą dziadówę. Dobra, ona tam sobie zwolni, to jest zakręt. O nie, dobra. Nie wyrobiłem się. Kurde. Czyżby restart? Mam nadzieję, że nie. Bo sobie trochę fajnej gotówki tutaj zarobiliśmy. Kurde, będzie restart chyba. No. Niestety. Restarcik. Nie kicha się na zakręcie.
Wow! Udało się! Pierwsze miejsce jest. Udało się na pierwszym miejscu, także widzimy się za chwilę. Także okej, witajcie, możemy sobie kontynuować puchar. Pierwsze miejsce, także przywalenie razy jeden, uderzenie razy jeden. Okej, trzy stówki. Eee, dobra. No i za cały puchar powinniśmy też dostać trzy tysiące trzysta, nieźle. A, uuu, Figure of Eight dwa odblokowaliśmy. Kolejną imprezę, także e, myślę, że możemy sobie zrobić Figure of Eight. O, Royal Flush, to też jest spoko. Dobra, także zróbmy sobie to. Zapomniałem spojrzeć, e, za ile było pierwsze miejsce. W sensie, ile dawało. Ale pewnie jakoś koło trzy, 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 ale, trzech tysięcy. Boom. Boom. Pewnie się pytacie po co. Nie wiem. <laughs> Dobra, jedziemy. Figure of Eight jest to akurat spoko, ponieważ ci, co nie nadrabiają na przykład, e, zostają w tyle, mogą zostać zmiecieni właśnie tam na środku przez ludzi, co wypruli naprzód. To jest całkiem spoko. E, fajna mapka taka, żeby się wyżyć, bo z-, jak chcecie po prostu ukończyć tutaj pierwsi, no to musicie się po prostu skupić i nie uderzać w nic. Są tylko cztery okrążenia. W Flatoucie jeden to takie krótkie mapki miały chyba osiem okrążeń, dosłownie coś takiego. Albo mi się coś pomyliło. Nie wiem, ale wiem, że tam czasem nawet pięć potrafiły mieć chyba okrążeń, te, te, te krótsze mapy.
Ło. Dobra. Da się to jeszcze wykierować. Dobra, trzeci jesteśmy. O nie, tu już jest meta. Dobra, trudno. Weźmy to, ukończmy, bo chciałem zobaczyć ile za co, co, jak, po co, na co zebraliśmy. A, przywalenie razy pięć, uderzenie razy trzy, dachowanie razy jeden i pierdzielnięcie razy jeden. tysiąc sześćset. Okej. A, czyli z tego też się zarabia kasę. A, ja myślałem, że tylko tam na przykład, nie wiem, że za pierwsze miejsce i tak dalej. A to to jest dodatek w takim razie, te pierwsze miejsce. Za trzy tysiące na przykład. Okej. Dobra. No właśnie nie wiedziałem wcześniej, jak to z tym jest. Czy, czy tak samo jak w derbach? Czy, czy jak? No teraz już będę wiedział. Ślizga mi się ten samochód coraz bardziej, ale wymaksowany już jest, więc nie bardzo nam to coś da. Dobra, teraz robimy to na pierwsze miejsce. Bo tak jak mówiłem wcześniej, właśnie chciałem sobie wszystkie mapki zrobić na złoto. Czemu? Nie wiem, takie osobiste osiągnięcie. Bo raczej nie ma tutaj jakiegoś osiągnięcia za to, ale satysfakcja jest. Kurde, tam Sofia Martinez leciała. A, ja pierwszy jestem, ja myślałem, że drugi. A on po prostu się tak wlecze. Ślimoczy się. Okej. Z masy. Z masy drifta walnąłem. Malkow, co on tam robi? On tam już przez chyba trzy okrążenia leży. Przez trzy okrążenia go widzę, widziałem w rowie.
Ło, ło. Dobra. Nice. Mamy pierwsze miejsce. Także nie za bardzo się tutaj coś tam po, poobijaliśmy, ale nie o to chodzi. Także zobaczę sobie jeszcze powtórkę i za chwilę wracam. Także okej, witajcie. Możemy sobie kontynuować puchar i mamy przywalenie razy jeden tylko za stówę. Okej, ale mamy jeszcze dodatkowo trzy tysiące, które dostaliśmy za właśnie ten meczor. Mamy siedemdziesiąt dwa tysiące dwieście. Boże, co ja z tą kasą będę robił? Nie mam pojęcia, ale robimy Special Desert, Special Racing Desert Cup. Tak jest. Ile minut? Ło, jeszcze sporo. Jeszcze sporo nam zostało, także... Martwi mnie coraz bardziej ten bokser, ponieważ no już powoli nie domaga. Ale mamy bardzo dużo kasy, więc możemy sobie kupić jakiś inny wóz. I zastanawiam się właśnie nad tą Daytoną. Chociaż jak przed odcinkiem sprawdzałem, to ona się nazywa Daytana, nie Daytona. Ciekawe. Myślałem, że Daytona. Ale i tak będę chyba w sumie mówił na nią Daytona, bo tak już się przyzwyczaiłem. Wow! Co tu się wydarzyło? No, odczep się. Dzięki. Dachowanie mi zaliczyło na Sophie Martinez. Ciekawe. O, kolejne dachowanie. Fajnie byłoby to ukończyć. Bo tu się tyle akcji wydarzyło, że... Ach! No nie uderzyłem w niego. Siatę mam teraz jakąś. Dobra. Trafił w instrybutor. Dystrybutor, wiem. No kurde. To ogrodzenie mi teraz stukać będzie. Kurde, chciałem ją zepchnąć. Boom. Kurde, tam po prawej stronie nigdy nie jechałem chyba. Pora to zmienić. Dobra. A, myślałem, że Sofia się wpieprzy w tamtą. Niestety nie. No to i tak wyląduje na poboczu. Dobra, został tylko Benton i Jason Walker do pokonania.
What? O kurde, ale mi przywalił. No nieładnie. Oj, przez tą akcję chyba restart będzie. A nie, bo to przedostatnie okrążenie. To możliwe, że jeszcze nie będzie restartu. Dobra, pojedziemy sobie tędy. Ej, no bez kitu, tędy nie jechałem jeszcze, a tędy w sumie spokojniej się jeździ niż tam. Nie ma aż takiej ciasnoty. O. Dobra. I teraz ostatnie okrążenie, trzeba się skupić. Spiąć zwieracze i wyprzedzić ich. Dobra. Dobra. Na tym, za tym zakrętem full rura. Teraz. Full gas. Okej. Znowu rura. Dobra, dobra. Jest. Pojadę sobie tędy. Okej, wyprzedzeni. O nie, kurcze! Pieczone. No gdyby nie ten wóz, to bym to wygrał, nie? Ja... No nie mogę, kurw.
Jakie barykady? Co jest? Ej, co jest? Czemu drugi raz się taka barykada zdarzyła? To jest coś nie halo. Ale dobra, mamy już to wygrane, więc... Yy, tak, także okej. Możemy sobie kontynuować puchar. Przywalenie razy, razy trzy, uderzenie razy dwa, okej. Dobra. Także możemy sobie ruszać na kolejny wyścig i... O, to znowu to z tym lotniskiem. Yy, nie lotniskiem, tylko cmentarzyskiem dla... No, tych samolotów różnych. No, to ch- chyba są pasażerskie, ale nie jestem pewien. Możliwe, że... Możliwe, że to są jakieś cargo. Bo militarne raczej nie. Yy. Albo część takich i część takich, ponieważ widzę, że tutaj na przykład... O, na przykład tutaj jest pasażerski. Tutaj jest kilka militarnych, te zielone takie. I reszta to chyba cargo. Albo pasażerskie i militarne, nie wiem. Nie mam pojęcia. Ło. Dobra, jeszcze do prześcignięcia tylko Jason Walker. Jason. Chodź tu. Gagatku. Ło. Dobra, teraz. Teraz dostanie. Boom! A że się nie wrąbał tak smacznie? No dobra, teraz się wrąbał. I cyk, miażdżymy ich. W tym wyścigu ich po prostu miażdżymy. Nikt się nawet nie zbliży do mnie już. Trochę niterka. Wow. Dobra, to było zabójcze. Nie wiedziałem, że tam jest wyskok.
What? No co to ma być? O. A mieli się już nie zbliżać do mnie. <laughs> Dobra. Pyk. Okej. Mamy w razie co zapas nitro. No i tu już jest praktycznie meta, więc raczej nic się już nie powinno wydarzyć. Cyk. Właśnie o tym mówię. Dobra, mamy przywalenie razy dwanaście, uderzenie razy dwa, co łącznie daje nam tysiąc sześćset. Kurde. Niezła kapucha. Eee, dobra, jaki jest następny wyścig? O, tu jest ten kanion. O kurde. Na tym kanionie to chyba już będziemy musieli zmienić auto, ponieważ e, będzie potrzeba takiego dosyć zwrotnego, a mój wóz jest za lekki i lubi go czasem podbijać, o byle co. No ale zobaczymy. Może nie będzie aż tak źle. Dobra, pojadę sobie tutaj na prawo. Łoch! Co tam się dzieje? Dobra, tutaj trzeba będzie uważać, bo tu jest taki most. O, właśnie teraz. Łe! Dobra, najlepiej sobie przejechać tędy, bo tam, gdzie pojechał Benton, to właśnie jest taki uskok. Dosyć niefajny. Ło! Zjeżdżaj mi stąd, pajacu. Dobra.
I meta. Minuta trzynaście, rekord okrążenia, dlatego, bo pierwszy raz jadę tą mapę na tym save'ie, bo no pierwszy raz nam się trafiła. Okej, teraz pojadę sobie tutaj w lewo. Są jakieś rurwy. Łe! No właśnie dlatego wolę jechać tam po prawej stronie. Zwłaszcza tym autem. Ale dobra, może damy radę wygrać ten wyścig. Tym autem. Kurde no. O, dzięki za nitro, Benton. Co jest? Puszczaj mnie. Co za ladacznica. Kurde, już nie prześcignę tego Walkera chyba. Za bardzo mi odjechał. Dobra, będziemy mieć jeszcze jedno okrążenie w razie W. Łe. Dobra. W miarę miękko wylądowałem. Gdzie jest ten Walker, kurde? Uff. Gdzie on jest? Łe. Znalazłem go, ale już chyba nie prześcignę. Gagatka. Chociaż może jak na tym moście się wprynsztoli w coś. O! O! Wprynsztolił się. Ha! Dobra, ty nie wojuj, no kurde. Co za śmieć. Dobra, zjeżdżaj tam na prawo. Ja jedę na, ja jadę na lewo. Katie Jackson zostaje pokonana. Ha, ciekawe. O nie! Nie, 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 nie. No kur... Przed samą metą.
Nie, no dobra, trzeba coś wykminić, bo przegrywam cały czas i tak jak myślałem właśnie, wypadałoby już chyba kupić nowy samochód, bo bokser już po prostu nie domaga i się tak zastanawiam, czy kupić sobie coś, co ma dobrą sterowność. A czekajcie, ja zobaczę, ile bokser ma maksymalnej prędkości. cztery pięć. No tylko, że on jest ulepszony też dobrze. No zobaczmy. No, dwa siedem, trzy dwa, trzy pięć, sterowność cztery trzy, to ma pięć pięć sterowność. Kurde, no nie wiem, no kupiłbym Daytonę albo... A, to jest R W, to jest tył napęd, to jest przód napęd, a to jest tył napęd. Ciekawe. Nie wiem, Fortune się wydaje najbardziej rozsądnym wyborem, ale wziąłbym chyba Daytonę. O, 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 chyba Daytonę bym wziął, chociaż nie wiem, najwyżej zobaczymy to w następnym odcinku. Póki co to, to byłoby już na tyle. Także jeżeli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić łapę w górę, jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych odcinków. Możecie też wbijać do mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Siema.